Feeling a little jumpy this morning.
Anna Laszuk, witam Państwa w Kino Mówi Kubrick dwa tysiące jedenaście. Za chwilę obejrzymy ostatni film Stanleya Kubricka, Oczy szeroko zamknięte. I dziś naszymi gośćmi są Alicja Długołęcka, seksuolożka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Witold Mrozek, krytyk teatralny i filmowy. Witamy.
Dzień dobry.
Dwie wspaniałe kreacje. Co do tego, czy wspaniałe, to się też możemy spierać, ale na pewno znane gwiazdy Nicole Kidman, Tom Cruise, para na ekranie i para w życiu. Kubrickowi zależało, żeby to właśnie byli oni. Ale też, co pewnie ciekawsze, i o tym zaczniemy, od tego zaczniemy naszą dyskusję, Kubrick myślał o tym filmie przez dwadzieścia lat. To była właściwie nie tyle ekranizacja, ile historia oparta na wątkach, motywach powieści Artura Schnitzlera, który jest, był, przepraszam, przyjacielem Freuda, psychologiem. No i też właśnie, na czym polegały te przygotowania dwudziestoletnie? Czy właściwie Kubrick miał taki zwyczaj, że sobie myślał latami, latami o czymś i to po prostu kiedyś tam oglądało światło dzienne lub nie?
Kubrick faktycznie od przeszło dwóch dekad już w momencie przystąpienia do realizacji filmu myślał o adaptacji tego opowiadania. Natomiast jego filmem realizowanym wówczas miał być kolejny, miała być duża kolejna realizacja science fiction, na którą nie starczyło środków budżetowych hmm. i tylko dlatego Kubrick wrócił do porzuconego wcześniej projektu realizacji, ekranizacji tego dziewiętnastowiecznego opowiadania. Przy...
Nie ma się co tu doszukiwać, rozumiem, ukrytych motywów, że to miało być takie zwieńczenie kariery, właśnie powrót do tematyki miłosnej czy, czy erotycznej.
Mm. Pewne wątki, które pojawiają się we wcześniejszej twórczości Kubricka dotyczące, nie wiem, opresywności społeczeństwa, czy spraw związanych z instytucją rodziny i erotyzmem, na pewno jakoś kulminują w, w oczach szeroko zamkniętych. Na pewno też jest to film w dużym stopniu autoironiczny. Ja bym go przynajmniej w tej chwili w ten sposób właśnie czytał.
Tak, a krytyka filmowa wtedy zarzucała, że starszy pan podnieca się różnymi
Mm.
Tak.
fantazjami erotycznymi. Dziś znacznie łaskawiej krytyka ocenia ten film głębiej. Ale zanim o szczegółach, to powiedzmy, o czym jest ten film zasadniczo? Czy on jest o małżeństwie, o kryzysie w małżeństwie, o fantazjach erotycznych jako takich, no, które oczywiście doświadcza długoletni związek, bo to jest ważne.
Mhm. Mhm.
Znaczy ja widzę, mamy kompletnie inne spojrzenie i jednak bym wątek tutaj kobiecy włączyła, bo kiedy obejrzałam ten film po latach, nie ukrywam, odkryłam go na nowo. To jest jednak film o istocie rzeczy, czyli wynikający ze studiowania, gdzieś tam z libertyńskich tradycji, potem z, przez przejściu przez psychoanalizę do istoty tego, czym jest pożądanie jako motoru życia i tego, jak to wygląda z perspektywy kobiecej u głównej bohaterki i jak sobie radzi z tą siłą mężczyzna.
Ona jest tu najważniejsza, ta kobieca fantazja.
Jest to doskonale w tym filmie tak, tak naprawdę pokazane. Jest to zgodne z, pewnym, z pewną tradycją obcą naszej kulturze, ale że to kobieta ma kontakt z istotą energii, jaką jest pożądanie, ponieważ łączy ten pierwiastek cielesny z duchowym. I o tym, jak niebezpieczna jest gra właśnie z fantazjami seksualnymi, ponieważ one ułatwiają nam dostęp do istoty rzeczy.
To jest film o pożądaniu i o istocie pożądania w ogóle, tak?
I o magii, i tajemniczości, jednocześnie sprzedajności, a tak naprawdę o tym, że jest siłą, której się nie da okiełznać, a, a jest istotą tak naprawdę naszego funkcjonowania.
Mm.
I jak to się ma oczywiście do tradycyjnego modelu małżeństwa w, konsumpcy-, w erze nara-, narastającego konsumpcjonizmu.
Ale wracając do pewnej teatralizacji i środków użytych w tym filmie, wydaje mi się, że ważne jest, że nie do końca wiemy, w jakich realiach to się dzieje, że to nie jest tak wszystko bardzo dosłownie naprawdę, że no, film był kręcony wprawdzie w studio w Wielkiej Brytanii, ale zrobiono Nowy Jork tam. Też tak naprawdę bardzo długo trwały zdjęcia, czterysta dni zdjęciowych, wielu aktorów się wykruszyło, przyszli nowi. Wydaje mi się, że nie o to chodziło Kubrickowi, żeby brać dosłownie te realia, łącznie z realiami orgii właśnie, nie wiem, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, tak? Bo domyślam się, że mało jest orgii tak było e, tak zaaranżowanych, chociaż niewiele o tym wiem, <laughs> także zaraz mam nadzieję, Alicja nam wyjaśni, czy, e, czy moda na organizowanie orgii też się zmienia.
Mhm. Tak, tak. No, orgie, <laughs> tak.
Faktycznie wątki czy jakieś elementy struktury przedstawianego przez Kubricka świata przeplatają się zarówno z tego dziewiętnastowiecznego oryginału, jak i z Nowego Jorku lat dziewięćdziesiątych. Nie powiedziałbym, że jest to film uniwersalny, ale na pewno można powiedzieć, że pokazuje on, w jak niewielkim stopniu tak naprawdę zmieniło się myślenie o seksualności od czasów, od czasów Freuda. To jest film o O tym, co tak naprawdę się dzieje, gdy wypuścimy naszą seksualność z modelu mieszczańskiej rodziny.
Tak, w wolną przestrzeń i tracimy kontrolę.
Tak.
W inny sposób. Inny, inny sposób podchodzi do tego mężczyzna, który próbuje okiełznać i nadać temu jakimś rytm. Jakie są tego konsekwencje, to mogą zobaczyć widzowie.
Znaczy szuka przygód, prowokuje różne sytuacje nowe.
Tak, tak, ale eksperymentuje, ale próbuje nadać temu jakąś strukturę. I kobieta, która oddaje się przeżywaniu i to też ją w pewnym momencie przerasta, przeraża.
Czyli niezależnie od tego, czy fantazjujemy, czy wpro- próbujemy wprowadzać te fantazje w życie, to pożądanie jest niebezpieczne tak czy owak.
Mhm. No, dla małżeństwa na pewno. No, to jest teza postawiona na, na, na samym początku, ale nie dla istoty y, relacji.
Ten film, jeśli chodzi o właśnie przedstawianie tej różnicy między kobietą i mężczyzną, między męskim pożądaniem, męską fantazją i kobiecymi fantazjami i kobiecym pożądaniem, jest jednocześnie bardzo mocno właśnie osadzony w tej freudowskiej według mnie tradycji. To znaczy faktycznie Nicole Kidman jest tu taką kobietą, która jest tajemnicza, jest siedzibą tej seksualnej energii, ma to coś sobie z takiego mrocznego właśnie purytańskiego freudyzmu.
Mhm.
Ale z drugiej strony forma, którą przyjmuje Kubrick w oczach szeroko zamkniętych, jest bardzo wywrotowa. Jeżeli pomyślimy o filmie w taki sposób, jak myślały o nim klasyczne teoretyczki kina wychodzące z perspektywy feministycznej, na przykład Laura Mulvey.
Mhm.
Jeżeli pomyślimy o kinie jako o instrumencie, który służy karmieniu męskiego spojrzenia wizerunkiem kobiety, kobiecym ciałem, to tutaj dochodzi do bardzo ciekawej przewrotki, ponieważ na początku, od samego początku Państwo zobaczą, że widzimy nagą Nicole Kidman.
Mhm.
W zasadzie zupełnie niepotrzebnie z punktu widzenia fabularnego, ale potem ta sytuacja zupełnie się odwraca, dlatego że o ile faktycznie kobieta jest tu stroną silniejszą, to Tom Cruise jest postacią, która dużo dłużej i częściej pojawia się na ekranie.
Tak. Mhm. Mhm.
To przez niego widzimy całą tę historię, to on staje się obiektem spojrzeń w tej kulminacyjnej scenie orgii, kiedy staje na środku i wszyscy zamaskowani uczestnicy patrzą na niego, on zmuszony jest zdjąć maskę, czyli w sposób bardzo wyraźny się obnażyć i stać się przedmiotem tego ich z jednej strony seksualnego.
Nawet proponuje się mu, aby się rozebrał, czy każe mu się
Tak. Tak, tak,
Dokładnie.
rozebrać.
tak, tak. Ale y, wracając do źródeł psychoanalitycznych, jednak psychoanalitycy byli zafascynowani y, filozofią wschodu. Y, tam się kompletnie inaczej rozumie seksualność i y, rzeczywiście kobieta y, jako nośniczka energii żeńskiej, y, tej duchowej, bliższej emocji, uruchamia mechanizm, mechanizmy, na które jest, jest zamknięty mężczyzna. I to jest doskonale w tym filmie pokazane. Czyli też tam jest takie, takie kluczowe zdanie dotyczące, dotyczące pożądania, tam w tym sklepie, teraz nie pamiętam dokładnie, jak ono brzmiało, ale że sens był taki, że trzeba się otworzyć na to pożądanie, tak, zobaczyć.
jaką jest siłą, żeby tak naprawdę móc się ze sobą zmierzyć. Ona od samego początku też w tej ważnej scenie na początku filmu mówi, że chce poznać twoje motywy, chce się przyjrzeć, zrozumieć ciebie jako mężczyznę. Ja ci odkrywam swoją seksualność, chcę być bliżej twojej seksualności.
Jego to raczej przeraża.
Ona się chce tak naprawdę do niego zbliżyć i daje mu tą szansę. I scena ostatnia jest sceną w tym sensie kluczową, że no, możemy próbować odpowiedzieć sobie na pytanie, czy oni są na to gotowi, że wiedzą już, na czym polega ta, ta gra i ta różnica w byciu kobietą i mężczyzną. W końcu mają szansę na spotkanie i mogą zrobić to, co jest najważniejsze, jak to mówi główna bohaterka, bo nie ta smycz kulturowa, w której funkcjonują, jeszcze tym bardziej wzmocniona, prawda, obrazem tego supermarketu z zabawkami, tylko to, co się dzieje między nimi i ta tajemnica, którą odkryli każdy na swój sposób, jest najistotniejsza.
Moje odczytanie tego filmu jest trochę inne i myślę, że dużo bardziej pesymistyczne. To znaczy nie wydaje mi się, żeby ich relacja jakoś szczególnie się zmieniała. Dla mnie to jest trochę jak ze snem Nocy letniej Szekspira. Dochodzi do jednego, jednej nocy dochodzi do pewnego ekscesu po obu stronach.
Mhm.
W jednym wypadku jest to eksces inscenizowany, w drugim przeżyty bardziej, bo przeżyty w rzeczywistości snu.
Mhm.
Ale jednocześnie dochodzi do bardzo silnego pokazania, że taki eksces tylko rekonstruuje małżeństwo i jeszcze bardziej umacnia je w tych samych takich stabilnych, bardzo mieszczańskich normach.
Tak.
Bo co się dzieje, gdy Tom Cruise na chwilę decyduje się porzucić myślenie o seksualności w kategoriach tego stabilnego, szczęśliwego, mieszczańskiego małżeństwa?
Mhm.
No w ciągu jednej nocy dzieją się rzeczy straszne.
Mhm.
Pojawia się H I V,
Właśnie.
Tak, tak.
śmierć, tabu H I V jako czegoś, co wiąże się z seksem, jest karą za tą seksualną niesubordynację.
Mhm.
I ta orgia jest symbolem zła w gruncie
Tak,
Mhm.
rzeczy.
orgia jako symbol zła, jednocześnie ryzyko zabójstwa, które się z tym wiąże, jakieś ścigającego
Tak.
Kary.
Mhm.
tak, tak, kary postaci. Jednocześnie od razu, gdy przestaje się myśleć o seksie w kategoriach małżeństwa, zjawia się ojciec tęczący własną córkę i to wszystko w przeciągu paru godzin, kiedy bohater grany przez Toma Cruise'a opuścił ramy małżeństwa i wszystko wraca do normy.
Opuścił ramy właśnie, znamy doskonale.
I wydaje mi się, że te końcowe słowa, które padają w scenie z hipermarketem, kiedy oni po prostu mówią, że muszą wrócić do seksualnego pożycia, to nie jest...
Mhm. Mhm.
No, to jest takie dość mięsne, to oni nie, nie
Oj nie, znaczy tak, tak,
Tak, mówią to w
powiedziałabym, że oni
tak, tak.
sposób dużo bardziej mięsny oczywiście, ale mówią to z pewną...
mówią to tak, w sposób dosadny.
Mhm.
Nie jest to...
Zróbmy coś bardzo ważnego.
Mhm.
Tak, ale nie jest to wejście w jakąś taką nową jakość seksualnych relacji, tylko raczej podporządkowanie się obowiązkowi.
Ale kompletnie się nie zgadzam, znaczy tak,
Myślę, że trochę nie wiemy, co by, co by było dalej.
Tak?
Trochę nie wiemy chyba.
tak, kompletnie. Znaczy być może tutaj y, też różni nas płeć jed, jednak, bo y, to mocno powiedziane, zróbmy, zróbmy to, co jest teraz najważniejsze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po pierwsze jest złamaniem schematu, bo to pada z ust kobiety, to jest, to, to jest, to jest, to jest bardzo ważne. Ja nie wiem, czy to jest pesymistyczne, czy optymistyczne, bo musielibyśmy dyskutować na ten temat,
Mhm.
A Kubrick musiałby zrobić ciąg dalszy.
co, tak, co, co by było optymistyczne, bo absolutnie nie miałam na myśli tego, że będą żyli długo i szczęśliwie, bo być może,
Ale jednak nabierze pewnej nowej relacji, jakości ta relacja.
ale na pewno tak, i, i seks, albo go w ogóle nie będzie, ale jeśli będzie, to on będzie zupełnie inny i niekoniecznie na zawsze, bo on też w scenie końcowej mówi i teraz będziemy ze sobą do śmierci, i to nie mężczyznę, tylko kobietę przeraża i ona nie ma, nie ma na to zgody.
Aha. Mhm. Tak.
Tak jakby w jej oczach, jakby w grze widać, w tym jak, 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 jak ona konstruuje tą sytuację, że ona jest z nim gotowa przeżyć to, co była gotowa przeżyć w fantazji z, z oficerem, nawet gdyby to miała być jedna noc.
To prawda. To jest ta, to wyjście z ról. A jak, Alicja, oceniłabyś jakby wyrafinowanie tej gry w filmie Oczy szeroko zamknięte, bogactwo tego, co tam mogłoby się zdarzyć?
Mhm. Tam nie ma w ogóle scen przedstawiających zwieńczenie, czyli tam nikt nie przeżywa orgazmu, tam nikt nie przeżywa spełnienia.
Nie spełnia się. Mhm.
Czyli, czyli konsekwentnie Kubrick realizuje taką bardzo dawną już, z, z, mającą wielotysięczną tradycję yy, myślenia o seksualności, że istotą tak naprawdę jest pożądanie pożądania.
Zapraszamy więc Państwa na film o pożądaniu pożądania, na zobaczenie świeżym okiem po latach filmu Stanleya Kubricka Oczy szeroko zamknięte.